Witam wszystkich. Dzisiaj porozmawiamy o pewnym konflikcie, czyli o czymś, co trwa od trzydziestu kilku lat i chociaż nazwy tych poszczególnych stron się zmieniają, to jednak M O N, Agencja, wojsko i przemysł, chociaż y, wszystkie grają do jednej bramki, chociaż wszystkie należą do Polski, do naszych władz, to jednak się po prostu nie lubią. I to jest dosyć delikatne określenie i tutaj oczywiście wszyscy są winni. To nie jest tak, że wśród tych mm, grup, tak to może nazwijmy, jest jakaś grupa, która w przeszłości nie zawiniła. Tylko że niestety to, jak one działają, to jak one współpracują, niestety wpływa od tych trzydziestu kilku lat na nasze bezpieczeństwo w sposób oczywiście negatywny. I te narastające konflikty, niezrozumienie, problemy, błędy, zawinione, niezawinione, no doprowadziły do sytuacji, że od wielu lat jednak jesteśmy w takim troszkę klinczu, że każdy sobie, że zamiast współpracy mamy często zwalczanie siebie, często nierealistyczne podejście, niewspieranie czy to przemysłu, czy też bezpieczeństwa, czy też prawdziwych potrzeb i mamy efekty tego takie, że no niestety to nie chce działać tak jak trzeba. Często podkreśla się, że tutaj najbardziej winny jest przemysł polski obronny, zapominając, że większość tego przemysłu należy do państwa i to ono steruje, chociaż nie podlega ono oczywiście M O N-owi. Też jest taka dziwna rzecz. Tutaj mamy kolejną rzecz, czyli M O N, który jest jednak, no tam trafiają ludzie, nie którzy są jakimiś wielkimi specjalistami. Tu nadanie oczywiście jest polityczne, co oczywiste, tak to wyglądało zawsze i będzie pewnie wyglądało zawsze. No, kolejny resort, prawda? Prawda. No i mamy wojsko, które ma też różne doświadczenia i często woli nie stawiać na te nasze rozwiązania, wiedząc, że umowy podpisane z naszym przemysłem łatwo się da z nich wycofać, ubić, zmniejszyć ilość, a to, co się zamówi z zewnątrz, no to z dużym prawdopodobieństwem będzie po prostu kupione. Te umowy zostaną zrealizowane, o czym często mówiłem. No i mamy też agencję, agencję, która mm, uważa, że w swoim statucie nie ma mm, takich zadań jak wspieranie naszego przemysłu, chociaż to jest zaprzeczenie mm, bezpieczeństwa. Wszystkie państwa, które na, tak poważnie yy, traktują swoje bezpieczeństwo, wiedzą, że ten własny przemysł to coś, co mocno zwiększa nasze własne bezpieczeństwo. On nie może zrealizować wszystkiego. Nie ma państw, które wszystko realizują samodzielnie. Nie ma. Amerykanie też sięgają po rozwiązania zewnętrzne, tylko w taki odpowiedni sposób.
Chińczycy też. I tutaj mowa o tym, że no, albo nie rozumieją, albo nie chcą, albo nie mają zdolności, tutaj raczej stawiałbym na to ostatnie, żeby ten przemysł nasz wspierać. Chociaż jest to y, potrzebne dla naszego bezpieczeństwa. Niestety nasza agencja, wcześniej się to inaczej nazywało, y, nie ma nawet niekiedy narzędzi. Powinna zostać stworzona odpowiednia instytucja, możemy ją nazwać tak samo, która w swoich zapisach powinna mieć, że priorytetem jest rozwój własnych zdolności. To powinno być narzucone odgórnie. I tak jak te wszystkie elementy, te cztery elementy, które właściwie powinny być pilnowane, nad którymi na przykład ten M O N powinien stać z kijem i pokazywać, gdzie kogo miejsce, jak coś to wstawiać do konta albo wysyłać do sanatorium na kilka lat za no, na przykład działanie na szkodę, no to do końca u nas tak to nie działa. No, dziwne, żeby przemysł, który należy do kogoś innego, był przez M O N y, dozorowany. To jest w ogóle odjechane, że to nie jest połączone. No ale rezultat jest jeden. To nie działa. I niestety nie działa i to przekłada się na zmniejszenie się naszego bezpieczeństwa. Ponieważ rzeczy, które moglibyśmy samodzielnie albo we współpracy z kimś zaprojektować i produkować, co obniża koszty. Produkowane coś u nas jest produkowane przez firmę, która no, płaci podatki, tą całą resztę i na przykład koszt, koszt czegoś, co kupione jest z zagranicy i kosztowało sto milionów, no to płacimy sto milionów, a jeśli to jest nasze, choćby opracowane z kimś, to płacimy sto milionów, no i w postaci podatków, składek, yy, niepodatków, tak to może nazwijmy, wróci do tego budżetu od dziesięciu do nawet pięćdziesięciu sześćdziesięciu milionów. Czyli to już nie kosztuje stu, tylko zdecydowanie mniej, ponieważ wszystko wraca do własnej skarbonki. Kolejną rzeczą jest oczywiście to, że takie rzeczy można sprzedawać na zewnątrz. Chyba nie muszę mówić, że wsparcie naszych możliwości sprzedaży na zewnątrz no właściwie nie istnieje. Inne państwa pchają to na chama, wspierają politycznie, no my nie. Po co? Przecież inne państwa mogą zarobić, my nie musimy, a później jak coś sprzedamy, to przecież przez trzydzieści czterdzieści lat będziemy to serwisować, no ale to niech inni na tym zarobią. No i oczywiście tutaj powinna też pojawić się rzecz bardzo ważna, jeśli chodzi o sprzedaż na zewnątrz, możliwość współfinansowania, żeby zarobić sprzedając sprzęt, ale też udzielając kredytu, na czym się zarabia bardzo dużo. I my już jesteśmy niejako świadkami tego, ponieważ już no, zaczynamy płacić te grube miliardy procentów za kredyty, które musieliśmy pozyskać, które nam zostały udzielone w wyniku tych wielkich zakupów, które odbywają się od dwóch, trzech lat.
No i na przykład jest to dziesięć miliardów rocznie. dziesięć miliardów. Ile rzeczy można kupić za dziesięć miliardów? Jak szybko skończyłby się program Szpej? Jak sz-, no ale dobra, nieważne. Po prostu niestety mamy mm, i źle zbudowane, i źle ze sobą współpracujące, i nie wierzące sobie za nic grupy, które zamiast współpracować, tego nie robią. Oczywiście to powinno być jakoś odgórnie kontrolowane, narzucone prawnie. Powinno być system, który to sprawdza, audytuje, wyciąga konsekwencje. Ale to tak nie działa, ponieważ są to poletka, które można dobrze rozgrywać, gdy się ktoś dorwie do władzy, później się ją straci, ale kiedyś się ją odzyska. No więc to jest taki doskonale działający mechanizm, tylko że doskonale działający, ale nie dla naszego bezpieczeństwa. No ale ingerencje zewnętrzne to już jest zupełnie inna sprawa, no ale to jest na całym świecie. Więc te rzeczy, które powinny współpracować, grać do jednej bramki, one tego nie robią. Oczywiście one potrafią się dogadać, kiedy trzeba, no niekiedy da się to zrobić, tylko że z reguły tak to nie wygląda. Tutaj przykładem niech będzie B W P Borsuk. W mojej opinii najlepszy pływający B W P na świecie plus wieża Z S S W trzydzieści, czyli jedna z dwóch najlepszych wież bezzałogowych tego typu na świecie. I wiecie, dlaczego to powstało? Dlaczego Borsuk się zrealizował i dlaczego teraz nie może się przekuć na umowy? Z prostej przyczyny. Ponieważ odpowiedni ludzie stwierdzili, że dajmy naszemu przemysłowi takie wymagania, żeby oni go nie spełnili. Ponieważ by musieli zbudować najlepszy B W P, najlepszą wieżę na świecie, więc nie dadzą rady. A my sobie spokojnie kupimy spółki z zagranicy, będą podpisane umowy, których kolejny rząd, kolejna władza nie zerwie, ponieważ się tego będzie bała, a my będziemy mieć może mało tych B W P-ów, może będą drogie, może będzie ciężko je utrzymać, no ale będą. No i dano takie wymagania bardzo rozbuchane i pech chciał, że zbudowano i wieżę Z S W, Z S S W trzydzieści, która spełnia wymagania, zbudowano Borsuka, który spełnia wymagania i nie pomogło nawet zamówienie jednego prototypu, żeby przedłużyć ten program i w końcu kupić coś z zagranicy. Później jak zaczęło się palić pod tyłkiem, no to w końcu ktoś zdecydował, że trzeba cztery kolejne, chociaż w cywilizowanych państwach, które no jednak należymy do tych cywilizowanych państw, ale nie wszędzie, nie we wszystkich aspektach, a w niektórych wręcz jesteśmy powyżej tych innych niby cywilizowanych państw, ale Pamiętajcie, że w innych państwach zamawia się od razu kilka prototypów, żeby przyspieszyć proces wykrywania błędów. To jest normalne. Ten, te problemy wieku początkowego są czymś normalnym. Spójrzmy na czołg K dwa. Produkowany od dziesięciu lat i co? No i nadal ma pewne niedociągnięcia, które jeszcze nie zostały usunięte, które dopiero mają być usunięte. Mam nadzieję, że będą usunięte. No i Borsuk się udał, wieża Z S S W trzydzieści się udała. No i co teraz? Nie kupimy z zewnątrz, nie kupimy na kredyt, który ktoś nam udzieli. Nie będzie to coś takiego prostego. No i kurde, widzicie? I taki problem zrobiono tym wszystkim, budując udanego B W P, bardzo udanego i wieżę. No i co? I teraz musimy zamówić. Nie będziemy mogli kupić z zagranicy Bradley albo czegoś innego. Taki pech. No ale cóż zrobić? I tutaj oczywiście pojawia się taka kwestia, że niestety tak to nie może działać. To nie może być tak, że każdy patrzy na drugiego w sposób wrogi. Każdy patrzy nie żeby być nawet obojętnym, tylko żeby podłożyć tą nogę. No tak to nie może działać. To jest gigantyczny problem. No i niestety mam nadzieję, że... No to znaczy, mam nadzieję, że to w końcu zostanie jakoś dograne. No, to jest nasze bezpieczeństwo. To nie może być tak, że ktoś zapomina, że własne zdolności są tak ważne, że obniżają koszty, że to powinno być kontrolowane, rozliczane, chociaż to słowo bardzo teraz się źle kojarzy. No, szkoda. Mam nadzieję, że kiedyś dojdziemy do tego poziomu, że własne zdolności, własne bezpieczeństwo jest najważniejsze i co składa się to na, na to bezpieczeństwo własne, w tym właśnie na przykład te zdolności i nie będziemy oglądać się na innych, na przykład nie zbudujemy tego, bo wy macie, to od was kupimy i będziecie nas bronić za to. No nie. Niekoniecznie nas będą bronić. O wiele chętniej będą nas bronić, kiedy na przykład będą u nas mieli odpowiednie interesy, zbudują jakieś elektrownie, firmy, fabryki. To wtedy będą nas bronić do upadłego, ponieważ będzie to dla nich ważne, ponieważ będzie to dla nich strata kasy i będzie to strata dla tych, którzy w to zainwestowali, w którzy no, na pewno pójdą do odpowiednich polityków u naszych sojuszników, żeby powiedzieć: brońcie tego państwa, bo tam jest mój interes, moja fabryka, a jak nie, to ci nie dam na kampanię w kolejnych wyborach, tylko dam twojemu przeciwnikowi, żeby on tego bronił. Tak działa świat, proszę Państwa. A my musimy być na niego uodpornieni, musimy wykorzystywać te rzeczy. To wszystko. A ta rywalizacja, niechęć, no trzeba coś z tym zrobić, żeby to chciało działać. Prawnie mm, poglądowo, nie wiem, poglądowo, żeby też to nie wyglądało tak, że wyjdzie jakiś ktoś i powie, no nie, nie czekamy na tego nowego ciężkiego B W P, weźmy tego C V dziewięćdziesiąt z, całym, z całym szacunkiem i tym, że lubię ten B W P, albo na przykład kupmy coś jeszcze innego. No A S dwadzieścia jeden na przykład. A o, może opracujmy sami, no ale po co? Przecież to kosztuje. Niestety. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Zapraszam ponownie i mam nadzieję, że za jakiś czas, za te, dajmy na to dwa lata, będę mógł opublikować materiał, gdzie powiem, że no, problem został rozwiązany. Dziękuję za uwagę, za polecenia, subskrypcję, polecanie, co jest bardzo ważne, wsparcie za, za pomocą postawienia mi symbolicznej kawy, link w opisie. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.